Znasz tę osobę, która zawsze odwołuje plany? Źle się czuję, jestem zmęczony, może innym razem. Może to ty jesteś tą osobą. I wiesz co? Ona nie unika ludzi. Ona chroni coś bardzo ważnego. Jeśli jesteś kimś, kto naprawdę bardziej cieszy się z piątkowego wieczoru w piżamie niż z wyjścia do miasta, zostań tutaj.
We often search for security outside ourselves, but it truly begins within.
Ten film sprawi, że poczujesz się zrozumiany. Dziś porozmawiamy o psychologii ludzi, którzy wolą zostać w domu, tych, których społeczeństwo nazywa nudnymi, a nauka nazywa zupełnie inaczej. Zacznijmy od prostego faktu. Ekstrawertycy ładują energię, będąc wśród ludzi. Hałas, rozmowy, ruch to ich paliwo. Ale introwertycy i osoby preferujące samotność działają odwrotnie. Każda interakcja społeczna, nawet przyjemna, powoli rozładowuje ich baterie, a dom jest jedyną ładowarką, która naprawdę działa. Psychologowie nazywają to teorią optymalnego pobudzenia.
I heard he doesn't react to anything.
Niektórzy potrzebują dużo bodźców, żeby czuć się dobrze.
So let's look at how this affects our cognitive bias.
Inni potrzebują ciszy. To nie lenistwo, to nie strach, to sposób, w jaki działa ich układ nerwowy.
There are three main points to consider when we analyze the data.
Ale to nie wszystko. Dla wielu osób dom to coś więcej niż miejsce odpoczynku. To poczucie kontroli. Na zewnątrz świat jest chaotyczny.
When the world feels this loud, it's easy to become overwhelmed and shut down completely.
Głośni ludzie, nieprzewidywalne sytuacje, rozmowy, które nic nie znaczą. W domu wszystko jest pod twoją kontrolą. Światło, dźwięk, tempo. Dla osób wrażliwych lub zmagających się z lękiem ta kontrola nie jest luksusem, to konieczność.
The stigma around mental health can be invisible, but we can actively dismantle it.
I teraz coś ciekawego. Badania pokazują, że ludzie, którzy dobrze czują się w samotności, często są bardziej kreatywni, bardziej refleksyjni i lepsi w rozwiązywaniu problemów. Zostawanie w domu to nie nic nie robienie, to przestrzeń, w której rodzą się najlepsze pomysły. Nie w zatłoczonym barze, ale w ciszy, późną nocą, z własnymi myślami. Problem w tym, że społeczeństwo idealizuje bycie na zewnątrz. Imprezy, zdjęcia, żyj pełnią życia.
Understanding these cognitive biases is the first step toward overcoming them.
Ale co jeśli twoja pełnia życia to herbata, dokument i zero zobowiązań? To nie smutek, to samoświadomość. Oczywiście nie zawsze zostawanie w domu ma zdrowe powody. Czasem stoi za tym lęk społeczny, czasem trauma, czasem depresja, która cicho mówi, po co wychodzić?
In today's digital age, the constant stream of information can feel overwhelming, impacting our mental state.
Wtedy dom staje się jednocześnie schronieniem i klatką. Dlatego warto zadać sobie jedno pytanie. Czy zostaję w domu, bo to mnie wzmacnia, czy dlatego, że wyjście wydaje się zbyt ciężkie? Jedno to spokój, drugie to ukrywanie się. Ale jeśli naprawdę kochasz zostawać w domu, nie tracisz niczego. Po prostu żyjesz inaczej. Cenisz małe rytuały, poranną kawę, ulubione miejsce na kanapie, światło zachodu słońca, którego inni nawet nie zauważają. Psychologowie nazywają to niską potrzebą stymulacji. Ci ludzie nie potrzebują świata, by ich zabawiał. Ich wewnętrzny świat jest wystarczająco bogaty.
Więc jeśli jesteś kimś, kto naprawdę cieszy się z piątkowego wieczoru w piżamie niż z wyjścia do miasta, nie jesteś zepsuty. Jesteś zaprogramowany na głębię zamiast hałasu, na spokój zamiast występu. Napisz w komentarzu, wolisz zostać w domu, czy myślisz, że to tylko wymówka. I jeśli chcesz poznać psychologii, której większość ludzi nigdy o sobie nie słyszy, następny film trafi cię jeszcze mocniej. Kliknij. Zrozumiesz dlaczego.